Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson i dzisiaj powiem Wam w tym filmie, opowiem tylko po prostu, nie będę pokazywać, ale opowiem, jak zrobić kocyk na drutach. Kocyk może być większy, kocyk może być mniejszy. Po prostu opowiem Wam, gdzie zacząć, jak kontynuować, żeby zrobić taki kocyk. Tutaj mam pokazane dwa takie mniejsze kocyki. To są kocyki, które ja robiłam dla mojego psa Eltona. Te kocyki nie są już pierwszej młodości, one są już zużyte troszeczkę, ale na ich podstawie właśnie chciałam Wam pokazać, jak zrobić taki kocyk. Tutaj jest jeden wielokolorowy i drugi trochę mniejszy i na jego podstawie powiem Wam, jak taki kocyk zrobić. Kocyk jest zrobiony w jednym kawałku i zaczęty jest tutaj i potem jest zrobiony przez cały czas. On ma dookoła taką obwódkę zrobioną innym wzorem, inną włóczką, ale to wszystko jest robione jednocześnie. Tutaj nie ma żadnych szwów, to jest wszystko robione w jednym kawałku. Jak robimy? Narzucamy tutaj jakąś ilość oczek, powiedzmy 50 oczek albo 60, w zależności od tego, jaki chcemy mieć duży ten kocyk. Po prostu musimy zrobić sobie próbkę z danej włóczki i obliczyć szerokość. Jak robić próbkę jest tutaj. Tutaj możecie zobaczyć sobie, jak obliczamy ilość oczek na daną szerokość. Po prostu tutaj narzucamy oczka i żeby zrobić taką obwódkę, to ja na początku tutaj robiłam kilka rzędów. Akurat tutaj jest zrobione ryżem. Ja uważam, w ogóle ryż jest bardzo dobry do robienia takich obwódek. Nie zwija się tutaj, ale ani nie zwija się na bokach. Dlatego jeśli zrobimy gładkim wzorem, to będą nam się kanty zwijały. Ewentualnie możemy robić tylko oczkami prawymi. Wtedy kanty także nam się nie zwijają. Ale ten ryż daje nam ozdobną obwódkę. I tutaj ten ryż, kilka rzędów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 rzędów. Tu jest 8 czy 10 rzędów zrobionych tylko ryżem w tą i z powrotem.
I kiedy dojedziemy do tego momentu, to tutaj robimy 5 oczek, w tym przypadku ja robiłam 5 czy 6 oczek ryżem. Następnie zmieniam włóczkę na tą włóczkę czerwoną. Robię do końca, aż mamy 5 oczek do końca. I tutaj biorę drugi kłębek takiej samej włóczki jak tutaj na początku i robię tą końcówkę tą samą włóczką, co po prostu jest dla tej obwódki. Potem wracam, robię ryżem, robię ponownie tą czerwoną włóczką, dojeżdżam do tego momentu i znowu robię ryżem tą włóczką szarą. Zawracam, robię tą obwódkę włóczką szarą, potem zmieniam na włóczkę czerwoną, dojeżdżam tutaj i z drugiego szarego kłębka biorę i robię tą obwódkę. I z powrotem ponownie szara włóczka, czerwona, następnie szara włóczka ryżem i wracamy. I tutaj zmieniam potem sobie włóczkę na innego koloru. Oczywiście w środku można robić takim samym kolorem. Można wszystko zrobić jednym kolorem, a jedynie obwódkę ryżem, ale takim samym kolorem jak w środku. Albo tutaj można zmienić różnie kolory. Ja po prostu tutaj zmieniałam kolory tylko po to, żeby to ładnie wyglądało. Następnie, kiedy dojechałam już do takiej wysokości, jakiej chcę, żeby kocyk był, to wzięłam ponownie tą szarą włóczkę i przerobiłam wszystkie rzędy ryżem tą szarą włóczką i dlatego właśnie wyszedł taki, a nie inny kocyk w taki wzór. Jeszcze raz powtarzam, wszystko robione jest w jednym kawałku. Tutaj widać z tyłu na bokach, jak nitki są zmieniane. Tutaj widać, zmieniane są nitki po prostu. Nie ma nigdzie dowiązywanych, tylko są przeplatane. I żeby uniknąć tego, żeby tu była przez całą szerokość szara nitka, to te szare kanty mam zrobione z dwoma kłębkami. Ten kocyk robiony jest taką samą techniką, czyli kant dookoła jest robiony ryżem, jednym kolorem włóczki, a w środku mamy inne kolory włóczki, z tym, że tutaj podzielone są na takie kwadraty, z którego każdy kwadrat jest robiony inną włóczką i innym ściegiem, tak żeby było po prostu bardziej urozmaicone. Czyli tutaj zrobiłam kilka rzędów najpierw ryżem, tą szarą włóczką, w tą i z powrotem.
Potem tutaj zaczęłam robić szarą włóczką ryżem. Następnie wzięłam tą fioletową. Robiłam tą fioletową włóczką kawałek tym ściegiem. Następnie wzięłam ciemnoszarą włóczkę, robiłam tym ściegiem, następnie pomarańczową, dojechałam dotąd, robiłam ryżem i z powrotem ryż, pomarańczowa, szara, fioletowa i ryż. I w tej z powrotem. Czyli to jest taki pomysł, żeby robić obwódkę z ryżu. Wtedy nie będzie nam się zwijać, a środek możemy sobie robić jakimś innym wzorem. I dobrze jest, żeby tak wymierzyć mniej więcej, żeby ta część była taka szeroka jak ta część, żeby to sprawiało wrażenie, że obwódka jest takiej samej wielkości, taka po prostu symetryczna. Oczywiście można wszystko zrobić jednym kolorem, ja tutaj tylko pokazuję możliwości. Takie są oto kocyki, które można zrobić na drutach. Można zrobić większe, można zrobić mniejsze, żeby zrobić dokładnie takiej wielkości, jakiej chcemy. Oczywiście zróbcie próbkę. Próbka jest tutaj. Pokazuję w tym filmie, jak robić próbkę. No i powodzenia. Dziękuję bardzo.